Witam Was serdecznie. Chciałem Wam dzisiaj pokazać wzornik kolorów okien aluminiowych firmy Aluron. Zaczynając od kolorów anodowanych, poprzez R A L Mat, czyli tak naprawdę całą bogatą kolorystykę standardu R A L, poprzez strukturki tak zwane. Moim zdaniem najciekawsze jest R A L siedemdziesiąt szesnaście bądź dziewięć tysięcy pięć. Lakier się nie rysuje i wygląda naprawdę dobrze, jest ładny, matowy. Poprzez metaliczny F S, w którym widzimy delikatne drobinki mieniące się w oświetleniu. Oczywiście najlepiej zobaczyć to sobie na żywo, wtedy podejmiecie decyzję poprzez kolory drewnopodobne, których mają naprawdę szeroką ofertę. Pozdrawiam.